Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, czyli odcinku 12 kariery Evertonem. No i jak widzicie, dzisiaj przed nami czeka spotkanie z Manchesterem United. Naprawdę to może być bardzo ciężki mecz dla naszej drużyny, no ale miejmy nadzieję, że wszystko tutaj się uda. No i wygramy ten meczyk i tam na przykład 1-0 albo 2-1. No nic, to już by było na tyle. Zapraszam was do skrótu z tego spotkania. Spokojnie, no i mamy rzut rożny tutaj wymuszony idealnie. McCarthy tutaj będzie wrzucać i pyk z główki Lukaku, no ale Lindegaard broni. Juan Mata, uwaga, Mata! Dobrze, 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 ładnie obronione. I jeszcze Howard znowu to broni. Co tutaj się dzieje, proszę państwa? I dobrze, Baines od razu niech tutaj leci. Uwaga, uwaga. Aj, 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 główka i Robin Van Pampers zdobywa bramkę w 17 minucie z główki, no i przegrywamy 1-0. Fellaini, proszę państwa, Fellaini przy piłce. Wow, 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 wow. Dobra, tu na spokojnie. Ale zamieszanie w naszym polu karnym. Fellaini, na szczęście Howard to broni. Valencia wrzuca i Fellaini i znowu bramka. Tym razem Juan Mata z główki w 31 minucie. Przegrywamy 2-0. Traore, podanie do Lukaku. Lukaku! Gol! 34 minuta. Wynik 2-1. W końcu się udało, kurde. A że kurde spalonego nie było, to trochę dziwne. Znowu Deulofeu. Deulofeu strzał z daleka, no ale niestety Lindegaard broni. Baines tutaj do Miralasa, Miralas do przodu do Lukaku. Uwaga, znowu Lukaku przy piłce i proszę państwa, Lukaku! Obok bramki, no niestety. Minimalnie. Podanie do Deulofeu. Deulofeu, uwaga, strzał! Ech, znowu obok bramki. Okej, Lukaku, Traore. Traore do Deulofeu i uwaga, Deulofeu! I jest 2-2, 45 minuta, doliczony czas gry. W końcu, w końcu mamy remis w tym spotkaniu. Lukaku biegnie do przodu, proszę państwa. Lukaku strzał zablokowany, jeszcze go tam wywalili, ale no nic nie było, no nic nie było, nic, oczywiście, że nic. Kolejna wrzutka. I znowu Van Pamper z główki. Wnioskuję, że Manchester gra na główki.
Okej, McCarthy. McCarthy do Barry'ego. Ten do Deulofeu. I uwaga, Deulofeu sam na sam! I gol! W końcu, 69 minuta. To powinien strzelić Lukaku, bo on ma w końcu na koszulce numer 69. No i mamy wynik 3-3. Uwaga, McCarthy, McCarthy, wrzutka i gol! 72 minuta, Stones. W końcu wygrywamy 4-3. Fellaini, dawaj, pchaj go, goń go Baines, goń go. Będzie szła wrzutka! Wow. Okej, udało nam się to odebrać. No nie, no nie. 86 minuta, Manchester. Robin van Pamper znowu zdobywa brameczkę. No to jest naprawdę OP zawodnik. Dawaj, biegniesz Lukaku, biegnij. Wiem, że dasz radę, dasz radę. Nie dałeś rady, dawaj, strzel. Gol! W końcu, 90 minuta, 12 bramka w sezonie. Idealnie, idealnie. Na pusto, no ale w końcu się udało. Jest! Koniec meczu. Pierwszy mecz tak naprawdę w mojej karierze, gdzie padło tyle bramek, zobaczcie. 34, 45, 69, 72 i 90 minuta bramki. Ale naprawdę, jak grał Manchester United? Jak on grał? Jak grał Robin van Pamper? Zobaczcie, ile bramek z główki zdobył. Tutaj brameczki Deulofeu. Tutaj jeszcze ta z rzutu rożnego. Hop. Stones ją chyba zdobył. No tak, tak, tak. Tutaj Van Persie. Pyk, odwrót i hop, strzał. Okej, dobra. Na szczęście udało nam się wygrać ten meczyk, z czego jestem zadowolony. No i prawdopodobnie 3 punkty mamy już w kieszeni, no tak. I Manchester spadł na miejsce piąte z pierwszego. A my tutaj żeśmy wskoczyli na szóste chyba z siódmego, tak? Chyba tak. Dobra, okej, ten meczyk sobie przysymuluję. Zobaczymy, jak w ogóle gra mój symulator. Okej, dobra. Chwileczkę, jeszcze poczekajcie. Symuluj mecz. No i zobaczymy, jak to wszystko wyniknie. Czekamy, czekamy. Rozgrzeweczka. Uwaga. Uwaga, uwaga. Druga minuta. Tiendali zdobywa żółtą kartkę. Pewnie sfaulował jakiegoś Traore albo Lukaku. Już dostaje czerwoną kartkę, czyli nasz przeciwnik gra w dziesiątkę. Baines. Dlaczego Baines wykonywał rzut karny? Routledge wykonywał tutaj, widzę. Zdobył bramkę dla zespołu Swanesa. No krótko mówiąc, nasz zespół dał dupy. No przegrać 1-0 jeszcze, żeby mieć więcej zawodników. No przecież oni mieli 10, a nas było 11. No nic, dobra. Okej, przesymulujemy sobie te dwa spotkania. To jedno spotkanie. No i tak. I tutaj jeszcze nam zostało z Sunderlandem bodajże i z Southampton.
I tutaj już będzie okienko transferowe, czyli piszcie już tak naprawdę, kogo chcielibyście zobaczyć w moim składzie, aby tutaj po prostu wystąpił. Ja to zastanawiałem się nad Fellainim i Dawidem Luizem, ponieważ oni mają zarąbiste główki. No i w sumie tutaj jeszcze przydałby się jakiś obrońca albo jakiś napastnik, żeby wiecie, żeby to wszystko rozruszał. Okej, to już by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wbijajcie na fanpage'a. No i trzymajcie się. Cześć!